Cześć, to jest pierwszy odcinek z Movie Star Planet. I dzisiaj się zalogujemy na moje konto, no bo ja już mam stworzone. Tylko nie gadaj. Dobra. Chyba się zaloguję. Okej. Te dźwięki w tle to jest po prostu jakaś afera o pudełko. Boże, Boże. Będę troszkę kaszleć. No tutaj już mamy VIP-em, nie jestem, jak widzicie. Mam szósty level na tym koncie. Dobra, i dzisiaj wam bym chciała bardzo pokazać dziecko Hak. O. Dziękuję. Dziękuję akurat, że tutaj są prezenty. Każdy wie do jakich celów. <clears throat> Okej. Teraz... A, Boże, 5? Dobra, to sobie 5 filmów pooglądamy. Mimo że już to oglądam 2 minuty. O, dziękuję za ten Movie Star Planet mnie lubi. A po prostu wyczuło, że mam mało pieniędzy. Później może sobie coś zrobię, w następnym odcinku może to zrobimy teraz. Okej, damy 5 projektom Lowka. Spoko. Aha. To też jest fajne. Aha, zostało 11 takich. To mi się to...
Może to sobie kupię. Kupię sobie. Jej! Teraz jestem słodko teraz. To są moje projekty ogólnie. No niezbyt takie. Vampir Cupcake. Nie wiem, czemu mi tutaj to zasłoniło. Majteczki, tolciki, mangle, tolcika. Tutaj jest nawet party napisane. To może dzisiaj sobie zrobimy artbooka. <clears throat> Sobie wezmę Funny Raven. Dobra. Aha. Czekajcie. Charakteru podobne. Charakteru podobne.
Dzisiaj też może sobie pokój umeblujemy, albo w następnym odcinku to zrobimy. A nie, sobie nic nie damy. Lubię Funny Raven. <clears throat> Dobra, już 7 minut to nagrywamy. Okej. Dobrze napisałam. O, to jest dziecko hak. <clears throat> Zobaczcie. Hello, diabełek, diabełek. Jestem hakerem, hakuję cię. Boże, ty dziecko. Hehe. 10. Diabełek, tutaj ja napisałem 9, 8, 7, 6, 5, a ostatnie słowo 4, 3, 2, 1, 1, 0. Boże, 0 się nie liczy. 3, 2, 1, 0 i masz główną. Aha, ej, ja ciągle jestem, a ja nie. Już to nie ma. Nie będzie cię. No i jestem. Jestem ciągle dziecko. Jesteś? Jestem. To jest dziecko hak. <clears throat> Cool hacker. To jest dziwny cool hacker. Już 8 minut to nagrywamy. Boże, jak długo. To wiecie co? Przebierzemy się jakoś. Ale ta słodka bluzeczka zostaje. A to trzymajcie się i